Witam szanownych Państwa na kolejnym spotkaniu dotyczącym sytuacji epidemiologicznej na terenie powiatu tomaszowskiego. Obecnie na terenie naszego powiatu przebywa dwieście osiemdziesiąt siedem osób na kwarantannie, natomiast czterdzieści trzy przypadki potwierdzone mamy zarażenia SARS-CoV dwa. Tomaszowski Szpital decyzją wojewody łódzkiego od tego tygodnia po raz kolejny zmniejszył liczbę łóżek. Obecnie posiadamy siedemdziesiąt pięć łóżek covidowych i dodatkowo dziesięć takich łóżek na oddziale psychiatrycznym. Cały czas planowane zabiegi są realizowane. Wszystkie nasze oddziały zabiegowe, czyli chirurgia, ortopedia, urologia, pracują w trybie normalnym, więc serdecznie zapraszam ci Państwo, którzy do tej pory nie mogli dostać się na zabiegi, o rejestrację w naszym Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Cały czas trwają na terenie naszego powiatu szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście, czyli w podstawowej opiece zdrowotnej, w Tomaszowskim Centrum Zdrowia i w arenie lodowej jako punkcie szczepień masowych. Jeżeli chodzi o punkt szczepień masowych, od dwudziestego czwartego maja osoby ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności oraz maksymalnie do trzech opiekunów takich osób będzie mogło zgłosić się na takie szczepienie bez konieczności jakiejkolwiek rejestracji, czyli wsiadacie Państwo do samochodu, przyjeżdżacie do punktu masowego na ulicy Strzeleckiej i tam będziecie Państwo mieli zagwarantowane, że osoba niepełnosprawna wraz z opiekunami zostanie zaszczepiona w ten dzień, kiedy się tam Państwo udacie. Wiele pytań było od poprzedniego naszego spotkania odnośnie szczepień dla szesnasto- i siedemnastolatków, więc pozwólcie Państwo, że przypomnę sposób rejestracji. Rejestracja odbywa się dwuetapowo. Pierwszy etap, ten łatwiejszy i bardziej dostępny, to wydrukowanie ankiety ze strony internetowej Ministerstwa Zdrowia, wypełnienie jej i podpisanie przez rodzica. Wtedy udajemy się do punktu szczepień i to szczepienie realizujemy. Drugi sposób jest taki, że nie wypełniamy tej ankiety w domu, przybywamy do wybranego przez nas punktu szczepień, tam wypełniamy ankietę, tylko wiąże się to z tym, że młody człowiek wtedy musi być z rodzicem, który poświadczy i wyrazi zgodę na, na takie szczepienie. Zachęcam Państwa cały czas do, do tych szczepień. Rejestrację możemy robić, przypomnę, w czterech możliwych wariantach. Zadzwonić na bezpłatną infolinię Ministerstwa Zdrowia dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Drugą możliwością jest wysłanie es em es a pod numer osiemset osiemdziesiąt trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy poprzez stronę internetową, a dokładnie internetowe konto pacjenta, lub chyba taka najprostsza metoda, skontaktowanie się bezpośrednio z wybranym przez Państwa punktem szczepień. Przypomnę, że nie ma żadnej rejonizacji, więc to od Państwa zależy, który punkt na terenie czy to powiatu, czy kraju wybierzecie. Ostatnią taką informacją, która, która jest ważna, od dwudziestego dziewiątego, czyli od najbliższego poniedziałku, Szanowni Państwo, wraca pełna edukacja do szkół. Czyli stacjonarnie wracają wszyscy uczniowie, bo do tej pory jedynie stacjonarnie uczyły się dzieci z klas jeden trzy, natomiast forma hybrydowa obowiązywała pozostałych. Natomiast teraz od poniedziałku wszystkie szkoły rozpoczynają pełne, pełne nauczanie i tak, miejmy nadzieję, będzie do samego końca roku szkolnego. Na zakończenie, Szanowni Państwo, mimo że coraz mniej obostrzeń, możemy chodzić na świeżym powietrzu bez maseczek, mimo wszystko jednak uważajmy, wirus nie śpi, dbajmy o siebie, nośmy przede wszystkim maseczki w miejscach zamkniętych, publicznych, w sklepach, w galeriach, kinach teraz, tak. Dezynfekujmy ręce i nie narażajmy się na, na jakiś szczególny kontakt, bo ponieważ zawsze możemy trafić na osobę, która niestety ma w sobie tego wirusa i spowoduje to, że również my zachorujemy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.